Może cytat teraz, bo warto przypomnieć te słowa, choć dzisiaj brzmią przedziwnie, biorąc pod uwagę, co się zdarzyło sekundy po ich wypowiedzeniu. Ostatnie publicznie wypowiadane, wypowiedziane przez pana prezydenta Adamowicza słowa tuż przed tym, zanim to światełko poleciało do nieba. Gdańsk jest szczodry, Gdańsk dzieli się dobrem, Gdańsk chce być miastem solidarności. Za to wszystko wam serdecznie dziękuję. To jest cudowny czas dzielenia się dobrem. Jesteście kochani. Gdańsk jest najcudowniejszym miastem na świecie. Dziękuję wam. Za chwilę dalszy ciąg programu.
Nie wiemy dziś, co kierowało człowiekiem, który zaatakował. Ale proszę i błagam, wyeliminujmy agresję z naszego życia codziennego, z życia politycznego, ale i każdego innego. Nie wolno nam dziś eskalować przemocy.
Posłuchał sobie państwowej telewizji, państwowego radia i dowiedział się, że Platforma Obywatelska to jest samo zło, prawda? Jest winna wszystkiemu, co się złego wydarzyło za czasów jej rządów. A słowo ma, ma wielką moc.
Mniej takiego, mm, takich personalnych konfliktów, personalnych ataków, mniej, mniej nienawiści, y, która mm, w konsekwencji niestety y, może obrócić się przeciwko nam, bo wariatów po jednej ani po drugiej stronie nie brakuje.
Atmosfera w danym kraju i pewien kontekst polityczno-etyczny, który jest, on wpływa na nasze zachowanie, a na pewno wpływa na interpretację.
I już za chwilę kolejna rozmowa, ale wcześniej kilka zdań wypowiedzianych przez Jerzego Owsiaka kilka minut temu na konferencji prasowej. Spotkałem się z opiniami, że to nasza wina, że nie żyje człowiek, że nie żyje prezydent Gdańska Paweł Adamowicz. To na mnie spada ta odpowiedzialność, wytłumaczył Owsiak. Przypomnijmy, Jerzy Owsiak zapowiedział rezygnację z funkcji szefa WOŚP-u. Ta nienawiść, która jest w ludziach, eksplodowała w sposób maksymalny. Trudno winić organizatorów. To miało miejsce na pięknej scenie. Trudno mówić jednoznacznie o złym zabezpieczeniu. Każdy mógł tam wejść i uchronić się przed człowiekiem, który ma takie zamiary, jest piekielnie trudno, dodał Jerzy Owsiak. Jeszcze jedna informacja z ostatniej chwili. Przedstawiciele Platformy Obywatelskiej oświadczyli, że na prośbę rodziny zmarłego Pawła Adamowicza, prośbę o nieupolitycznienie tragedii, do której doszło, nie wezmą udziału w spotkaniu z prezydentem Dudą, które ma się rozpocząć za mniej więcej czterdzieści minut.